Cześć, wiem, że tytuł trochę dziwny. Otóż chodzi o koszty. Jeśli kupujesz kryptowaluty za gotówkę w jakimś kantorze kryptowalut, to prawdopodobnie dostałeś dowód tego zakupu. Prawdopodobnie, bo czasami ludzie tego nie zbierają. Jeśli nie masz tego dowodu, to przy kontroli na pewno nie będziesz w stanie wykazać, że ten koszt faktycznie poniosłeś. Załóżmy jednak, że wziąłeś ten swój dowód zakupu i załóżmy też, że zrobiłeś transakcję do tysiąca euro, więc kantor nie przeprowadził zwykle co do ciebie środków bezpieczeństwa finansowego, choć mógłby przeprowadzić, no ale załóżmy, że kupiłeś te krypto zupełnie anonimowo. No i teraz dostajesz kontrolę i w ramach kontroli przedstawiasz ten swój dowód zakupu. I co się dzieje? Otóż część skarbówek wyrzuca nam w trakcie kontroli takie koszty, mówiąc, że nie jest to dowód imienny, więc nie ma takiej pewności, że to właśnie ten podatnik poniósł ten koszt. Oczywiście, jeśli na przykład wypłaciłeś z rachunku bankowego trzy tysiące złotych i następnie w ten sam dzień poszedłeś do kantoru kryptowalut i masz dowód zakupu z tego samego dnia, no to jest to dosyć taka wiarygodna sytuacja, że ty faktycznie za te trzy tysiące złotych kupiłeś kryptowaluty. Jeśli natomiast nie masz konkretnie wskazania, że takie a takie pieniądze użyłeś do zakupu kryptowalut, tylko masz taki dowód nieimienny, to spodziewaj się, że z kosztów mogą ci to wyrzucić przy kontroli. Czy wykazywać w takim razie te koszty, czy nie wykazywać, jeśli nie mamy tych dowodów imiennych, nie mamy tych kwestii wypłat z bankomatu? I tak możesz wykazać, bo to, co się stanie w ramach kontroli, to jest to, że wyrzucą ci to z kosztów, a kwestia, czy będziesz miał problem na gruncie kodeksu karnego skarbowego i zapłacisz jakiś doda- jakąś dodatkową karę z tego względu, jest po prostu dyskusyjne. Najważniejsza jest kwestia tego na przyszłość. Jeśli kupujecie krypto za gotówkę, jeśli zwłaszcza kupujecie to krypto już ponad tysiąc euro, czyli nie zależy Wam do końca na tej anonimowości, to bierzcie te dowody imienne, tak żeby nie było wątpliwości, że to właśnie Wy kupujecie te kryptowaluty. Dzięki.